Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Historia w rozszerzeniu. Dzisiejszy temat to podboje Rzymu. Gotowi na kolejną dawkę wiedzy historycznej? Zapraszam do wysłuchania. Jak wiemy z poprzedniej lekcji, młoda Republika Rzymska była niewielkim państwem i toczyła ona wojny z sąsiadami ze zmiennym szczęściem. Trochę jak polska reprezentacja. Co prawda Rzymianie podporządkowali sobie Etrusków oraz plemiona latyńskie, ale ich ekspansję ktoś musiał zahamować. I owszem, byli to przybyli zza Alp Galowie, którzy w 390 roku przed naszą erą rozbili rzymską armię i spustoszyli wieczne miasto. Potem Rzymianie chcieli odbudować swoją potęgę w Italii. Powstrzymali kolejny najazd Galów w 348 roku przed naszą erą, a po 10 latach podporządkowali sobie Latynów, co zwiększyło możliwości i liczebność armii rzymskiej. Na początku III wieku przed naszą erą Rzymianom udało się pokonać Samnitów, a także Galów i Etrusków, którzy byli ich sojusznikami. Skutkiem tego zwycięstwa było podporządkowanie środkowej oraz północnej Italii. Ale to nadal było mało, więc pomyślano, może zaatakować jakieś miasto greckie. I tak się stało. Rzymianie zaatakowali najpotężniejsze z nich, Tarent. I wszystko fajnie, gdyby po stronie Greków nie opowiedział się król Epiru, Pyrrhus. Przeprawił on swoją armię do Italii, a walki trwały w latach 280 do 275 roku przed naszą erą. Pyrrhus początkowo dawał radę, nawet używał słoni bojowych, lecz ostatecznie musiał się wycofać, wskutek czego Tarent poddał się Rzymianom, którzy niedługo potem, bo w 264 roku przed naszą erą, zakończyli podbój Półwyspu Apenińskiego. Przejdźmy może jeszcze na chwilę do Pyrrhusa. Nie wiem, czy znacie takie wyrażenie jak Pyrrhusowe zwycięstwo, które jest związane z tym władcą. Wyrażenie to oznacza zwycięstwo osiągnięte nadmiernym kosztem i związane jest z bitwą pod Ausculum, gdzie władca ten zwyciężył Rzymian, ale zarazem poniósł bardzo dotkliwe straty, ale to tak tylko na marginesie. Po podboju Italii Rzymianie musieli coś zrobić z organizacją terenów. To wyglądało tak, że część ziem przeszło pod własność państwa rzymskiego i zostały one rozdzielone między obywateli. Ale były też tereny z dala od Rzymu, gdzie zakładano kolonie i osady wojskowe. A jak z ludnością, zapytacie? Większość pokonanych mieszkańców Italii miała status sprzymierzeńców i była zobowiązana do służby wojskowej w osobnych oddziałach, ale cieszyła się niezależnością w osadach, jednak nie mogła zawierać między sobą układów.
Jak wiemy, Latynom, którzy byli najwcześniej sojusznikami Rzymu i niewielkiej części pozostałych ludów, zostały przyznane ograniczone prawa obywatelskie. Zgodnie z tak zwanym prawem latyńskim mogli oni uczestniczyć w procesach sądowych, prowadzić działalność gospodarczą tak samo jak Rzymianie, a małżeństwa latyńsko-rzymskie były traktowane jak rzymskie. Sprzymierzeńcy nie mieli wprawdzie praw politycznych, jednak mogli je nabyć, jeśli podjęli decyzję o przeniesieniu się do Rzymu na stałe. Teraz powiemy trochę o armii Rzymu, gdyż podstawowymi dwoma obowiązkami obywateli były tam służba wojskowa oraz płacenie podatków. I właśnie to potęga armii zadecydowała o sukcesach Rzymian. Służyli w niej obywatele w wieku od 17 do 46 lat i musieli oni spełniać kryteria majątkowe. Czas służby zależał od długości prowadzonej kampanii. Najczęściej było to kilka miesięcy, a każdy żołnierz musiał zapewnić sobie uzbrojenie. Najbogatsi obywatele odbywali służbę jako jeźdźcy, ekwici. Trzon armii stanowili jednak średnio zamożni chłopi, tworzący lekko oraz ciężko zbrojną piechotę. Czyli to właśnie ta piechota była podstawą armii rzymskiej. Armia była podzielona na jednostki, które były nazywane legionami, którymi dowodzili konsulowie. Każdy z nich stał na czele sił złożonych z co najmniej dwóch legionów, do których dołączano wojska sprzymierzone. Jeśli armie obu konsulów połączyły się, to odbywali oni dowództwo na zmianę. W wojsku rzymskim panowała ścisła dyscyplina. Wódz miał tam władzę absolutną. Za przewinienia indywidualne żołnierzy karano chłostą. Oddziałom, które zhańbiły się tchórzostwem, groziła decymacja, dziesiątkowanie, czyli stracenie co do dziesiątej osoby. Natomiast odwagę i przykładne wykonywanie obowiązków nagrodzono awansami, srebrnymi lub złotymi napierśnikami, ozdobnymi włóczniami oraz wieńcami. Zwycięskiemu wodzowi i jego armii przysługiwało prawo do uroczystego wjazdu do Rzymu, czyli triumfu. Reasumując, tchórzostwo nie było jedną z największych ułomności, lecz największą z nich. Warto dodać, że po podboju Italii Rzymianie dysponowali olbrzymią armią składającą się z około 50 tysięcy żołnierzy. Oczywiście własnych oraz też sprzymierzonych, ale żadne z ówczesnych państw nie mogło zmobilizować podobnych sił.
Jeśli stracili jedną armię, wystawiali kolejną, podczas gdy przeciwnicy najczęściej mieli problemy z uzupełnieniem strat. O wyższości militarnej Rzymu nad tymi państwami, których wojska tworzyli przede wszystkim najemnicy, zdecydowały też obywatelsko-chłopski skład armii oraz osobiste zainteresowanie żołnierzy wynikiem wojny. Ponadto nabytki, które zdobywali Rzymianie, zwiększały liczbę obywateli zainteresowanych podbojami, a co za tym idzie, wzmacniany potencjał militarny republiki. Warto omówić również legiony. Legion liczył zazwyczaj około 4500 żołnierzy. W jego skład wchodzili velites, czyli lekkozbrojni piechurzy, którzy rozpoczynali walkę. Nie mieli zbroi ani hełmów, tylko tarcze. Kolejni byli tak zwani hastati, najmłodsi i najmniej doświadczeni. Walczyli w pierwszych szeregach. Posiadali krótki miecz i dwa oszczepy jako broń oraz hełm, owalne tarcze i napierśniki do ochrony. Następnie principes, starsi. Mieli doświadczenie, miejsce w drugiej linii szyku, podobne uzbrojenie do hastati. Triarii, najbardziej doświadczeni powyżej 27 roku życia. Ostatnia linia, uzbrojenie, miecz oraz włócznia. Mamy też jazdę, 10 oddziałów po 30 żołnierzy w każdym legionie. Wykonywała zadania rozpoznawcze podczas przemarszu. Teraz omówimy szybko jeszcze szyk manipularny. Przed bitwą legioniści ustawiali się w trzech szeregach. Manipuły nie tworzyły jednak zwartej linii, ale stawały w odległości od siebie, tworząc swego rodzaju szachownicę. Dzięki temu łatwo można było wycofać z przedpola lekko zbrojne oddziały zmęczonych walką żołnierzy z pierwszej linii. Szyk umożliwiał też manewrowanie w trudnym terenie. Rzymianie przejęli go od Samnitów, którzy stosując go pokonali kilkukrotnie rzymską falangę. Teraz uważaj, bo zaczynamy najważniejszy wątek, czyli wojny punickie. Otóż po podboju Italii elity rzymskie nadal były głodne, chciały dalszej ekspansji. Pytanie tylko gdzie, w którą stronę? Niektórzy chcieli podbić Galię Przedalpejską, inni twierdzili, że łakomym kąskiem jest Sycylia. Problem był jeden. Atak na Sycylię oznaczał wojnę z mieszkańcami fenickiej Kartaginy. Mamertyni dali Rzymianom pretekst do włączenia się w rywalizację o Sycylię. Zrabowali oni sycylijskie miasta, lecz poprosili Rzymian o pomoc, skutkiem czego był wybuch w 264 roku przed naszą erą pierwszej wojny punickiej.
Rzymianie floty wtedy raczej zbytnio nie mieli, ale za to dysponowali niezwyciężoną armią lądową. Kartagina jednak mogła poszczycić się znakomitą flotą i odcięła legiony rzymskie od Italii. Rzymianie znaleźli się między młotem a kowadłem. Musieli coś wykombinować. Jedynym wyjściem było zbudowanie własnej floty, co stało się i mimo kompletnego braku doświadczenia wygrali oni bitwę morską pod Mylae. Okręt rzymski też był ciekawy, bo generalnie Rzymianie chcieli za wszelką cenę walczyć na lądzie, ale takiej możliwości nie było. To też jakiś geniusz wpadł na pomysł wykonania pomostów zwanych krukami, które umożliwiały wejście na okręt wroga i uniemożliwienie im odpłynięcia. Więc tak to było z tymi okrętami. Ale przejdźmy teraz do bitew. W 241 roku przed naszą erą miała miejsce wygrana dla Rzymian bitwa koło Wysp Egackich. Jej skutkiem było zawarcie pokoju niekorzystnego dla Kartaginy. Ale tak naprawdę te ciężkie warunki pokoju nie zniechęciły Kartagińczyków do ekspansji. Pod wodzą takiego pana jak Hamilkar Barkas rozpoczęli podbój Hiszpanii. Zawarto traktat o granicach wpływów z Rzymem. Jednak Rzymianie go złamali. Nie Barkasa, tylko traktat. Zawarli przymierze z mieszkańcami jednego z miast po stronie punickiej. W 219 roku przed naszą erą Hannibal, syn Barkasa, zdobył to nielojalne miasto. Oczywiście dla Rzymu był to powód do wojny w 218 roku przed naszą erą, kiedy rozpoczęła się druga wojna punicka. Hannibal uprzedził Rzymian i wkroczył do Italii, co było szokujące dla Rzymian, którzy przegrywali kolejne bitwy. Dyktatorem został wtedy Fabiusz Maximus, który unikał bitwy z Kartaginą, tak jak humany unikają fizyki. Wybrano nowych konsulów i doszło do bitwy pod Kannami. Była to całkowita klęska Rzymian w 216 roku przed naszą erą. Jednak wódz kartagiński nie zdobył Rzymu i pozostał na południu. Rzymianie zdążyli odbudować armię i pod dowództwem Publiusza Corneliusza Scypiona rozpoczęli działania ofensywne w Hiszpanii. Do decydującej bitwy doszło w 202 roku przed naszą erą pod Zamą. Była to pierwsza klęska Hannibala. Podyktowano surowe warunki dla Kartaginy, która straciła wiele terytoriów. I można byłoby powiedzieć, w końcu święty spokój. Ale jednak nie. Rzymianie chcieli całkowicie unicestwić Kartaginę, więc pół wieku później rozpoczęli trzecią wojnę punicką. W 146 roku przed naszą erą zdobyli miasto i konflikty określane mianem wojen punickich dobiegły końca.
A jednak, z racji, że bez wojny to tak trochę nudnawo, Rzymianie jeszcze rozprawili się z Macedonią i przyłączyli ją jako rzymską prowincję. W 190 roku przed naszą erą pod Magnezją pokonali wojska Antiocha III, władcy państwa Seleukidów, i osłabili jego potężne państwo. Z kolei król Pergamonu chyba tak się przestraszył, że sam zapisał swój kraj w testamencie Rzymowi. Rzym miał również posiadłości w Hiszpanii i Francji. Również Grecję po 146 roku przed naszą erą całkowicie podporządkowano Rzymowi. Podboje Rzymu doprowadziły do powstania tzw. Imperium Romanum. Określenie to oznacza całe terytorium podlegające Rzymowi. Na zajmowanych terytoriach tworzyli oni prowincje, gdzie rządzili namiestnicy wyznaczani przez senat. Mieszkańcy prowincji uzyskiwali status sprzymierzeńców lub poddanych Rzymu. Pierwsi byli zwolnieni z daniny, natomiast służyli w wojsku. Za to ci drudzy nie służyli w wojsku, jednak uiszczali daninę. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za wysłuchanie materiału. Pamiętajcie o możliwości zostawienia oceny w postaci łapki w górę lub w dół, a także komentarza. Będziemy bardzo wdzięczni. Do zobaczenia.